Dobra, cześć. Mamy kolejny dzień. Wczoraj wieczorem włożyłem to oto pokarm. To jest ten pokarm Pond dla oczek wodnych niby, ale ja tutaj go testuję na Malawi. Nie zwracajcie uwagi na szybę, ona specjalnie jest teraz nieczyszczona, ponieważ tak jak mówiłem, wyjeżdżam i to bardzo dobrze się sprawdza, ponieważ ja tutaj przystosowałem środowisko dla roślin, a nie dla mnie w tej chwili na wyjazd. Znaczy dla ryb, a nie dla mnie, żeby im było dobrze, żeby miały sobie co skubać i dlatego specjalnie tych glonów z szyby nie zdjąłem. No jak widać, że to są glony, po prostu to jest szyba zarośnięta glonami. One sobie będą tam podskubywać to. Ja je jeszcze karmię, mimo że dałem już ten pokarm wakacyjny, ale widzę od czasu do czasu one podpłyną, skubną sobie raz. Od wczoraj troszeczkę ubyło, widać tak jeden brzeg jest trochę podjedzony bardziej. Natomiast przypuszczam, że jak nie będą miały już tego pokarmu codziennego, 2 razy dziennie są teraz karmione specjalnie tak leciutko na wyrost, żeby się utukły, trochę masy tłuszczowej nabrały, żeby im starczyło na te 2 tygodnie. O, widać, że tam sobie żeruje ta rybka. I widać, że jedzą to, że jest dobrze, nic się nie dzieje. Ja to tak zostawię. Na razie ten pokarm się dobrze sprawdza, on się nie rozpuszcza, nie widać, żeby to jakoś też nie widać, żeby to było zjedzone w 5 minut, więc jest szansa, że naprawdę to może kilka dni przetrwać, tak? Ja przyjadę, będę miał przerwę, przyjadę za 5 dni, za tydzień i zobaczę, w jakim stanie jest ten pokarm. No spodziewam się, że pewnie już go nie będzie, nie? Przy takich rybach to one to zjedzą, ale zobaczymy. Natomiast na chwilę obecną przez noc widać, co się stało, że przez noc tutaj troszkę jest podskubany, czyli zainteresowanie jakieś jest. Rybki raz na jakiś czas sobie tam podpłyną, dziabną go, a co będzie potem, to zobaczymy. Na razie widać jest dobrze. No. Okej, no to następny filmik wrzucę za kilka dni. Jakieś podsumowania, o widać, podpłynęła sobie, skubnęła i odpłynęła, nie? I mają stałą dostawę, ale też nie rzucają się na to, jak nie wiem co. Może właśnie tak jest specjalnie dobrana ta mieszanka, żeby właśnie nie wzbudzać niesamowitego zainteresowania, ale równocześnie dzięki temu nie będą przekarmione ryby, ale równocześnie, żeby jak będą głodne, to zjedzą, nie? Czyli specjalnie może jest taki pokarm średnio smaczny zrobiony, żeby Żeby jadły to stopniowo. O, znowu podpłynęła, skubnęła sobie. I widać, no jest zainteresowanie. Zobaczymy to potem, jak już nie będzie tego pokarmu, tak? Ok, to tyle na dzisiaj. Do następnego odcinka. Zobaczcie też inne pokarmy, które testowałem wakacyjne. A no i właśnie, no taka porada jeszcze na koniec, przed samymi wakacjami, przynajmniej co ja zrobiłem, to dzień wcześniej zrobiłem podmiankę wody, takie 30%, żeby miały świeżą wodę, ale pamiętajcie, żeby tego nie robić w ostatni dzień, żeby po prostu jeszcze zdążyć zaobserwować, czy coś się dzieje, czy z rybami jest dobrze po tej podmiance, czy coś się nie wydarzyło, czy sprzęt dobrze chodzi. Po prostu taki jeden dzień obserwacyjny, żeby mieć jeszcze potem. No i tak jak mówię, nie róbcie sterylnego tego akwarium przed samym wyjazdem, bo ryby to jest ich środowisko i to nie ma być dobrze nam, tylko tym rybom, tak, które przetrwają 2 tygodnie, jeżeli będą miały no, swoje warunki, nie? O, sobie tutaj widać na górze kamień skubie, w zasadzie glony, które są na kamieniu. Troszkę o coś tam jeszcze znalazła rybka. Więc one muszą mieć co skubać, muszą sobie tutaj same znajdować pokarm w tym zbiorniku, tak jakby to było normalnie w jeziorze. O, tam z tyłu widać było też, podpłynęła sobie, skubnęła kamyczek i popłynęła dalej. Dobrze, subskrybujcie kanał, będzie więcej ciekawych rzeczy.